Witam Was w kolejnym odcinku, w którym poszukujemy najciekawszych okazji z placów Copart, a dzisiaj samochody do 50 tysięcy złotych, które możesz mieć pod dom. Zobaczmy, co ciekawego tu znajdziemy. To, co lubicie najbardziej, BMW F30. Ale słuchajcie, to jest silnikiem hybrydowym, bo mamy jakiś dopisek i. Są tutaj jakieś drobne wgniotki. I drive. Jezu. No i tak się to nam prezentuje. Brązowe skóry, mały wyświetlacz, ale mamy prąd w samochodzie. No i ten prąd zazwyczaj jest na tych aukcjach, a zanim dojedzie nam do Europy, no to już go traci i jest do wymiany akumulator. Ciekawy samochód, rocznik 2017. W sumie to uszkodzenie nie jest jakieś straszne. Koło dostało, błotnik, maska jest ok, zderzak, lampa nad kole, zawieszenie. Dobra, lecę dalej.
Samochód, który już poszedł daleko w zapomnienie, czyli Ford Escape, nasza europejska Kuga. Produkcja do 2019 roku. Akurat tutaj jest wersja z 2019, czyli ta końcówka produkcji tego modelu. Teraz te samochody na aukcji już nie są do końca opłacalne. Od czasu do czasu z jakimiś fajniejszymi wyposażeniami uda nam się jeszcze sprowadzić te pojazdy, aczkolwiek w Polsce możecie już spokojnie w dobrych cenach porównywalnych do tych z Ameryki zakupić takie auto. Jeśli mówilibyśmy o imporcie, to 2-3 tysiące, 4 czasami, jak jest naprawdę w super stanie ten samochód, dolarów maksymalnie możemy przeznaczyć i spokojnie kupić taki pojazd.
Nissan Pathfinder. Nie ma już produkcji na Europę, ale jest na Stany Zjednoczone. Jeśli ktoś jest fanem tych samochodów, jak najbardziej możemy importować. Pozdrowienia, Artur, dla Ciebie. Delikatnie uszkodzony. Zerknijmy sobie środek. Jasny środek, ale takim powiem Wam, brudna ta skóra. Nie podoba mi się to. Przebieg 69 tysięcy kilometrów. Z tyłu delikatnie klapa zagięta, zderzak coś poharatany, ale to wszystko jest w sumie do odbudowania. To jest wersja SL. Fajna jest także taka Creek, bodajże Cross Creek, czy jakoś tak. To jest taka wersja terenowa, która ma fajne takie dokładki, fajnie się to prezentuje. No ale ten samochód, powiem Wam, można by było importować, czemu by nie?
Kolejne znalezisko Audi A4, B8, coś co już rzadziej importujemy. Akurat tutaj wersja S-Line, co można już zobaczyć na lewym przednim błotniku. Środek Całkiem zadbany. Nie jest on zniszczony. Brak czarnej podsufitki, ale szyberdach. Wersja quattro, czyli 4x4. 2.0 benzyna, 200, około 250 konna. Wersja po lifcie, jeśli chodzi o tą B8. Uszkodzenie prawego boku. Cena na aukcji myślę, że mogłaby sięgnąć około 2-3 tysięcy dolarów.
Tani sedan z Ameryki, Dodge Charger, takiej dosyć podstawowej wersji, 84 tysiące mil przebiegu, rocznik 2021, 3,6 litra, napęd na tylną oś. Fajnie się to prezentuje, skóra, taki klasyczny, biały, kamerka z tyłu, a dostał po zawieszeniu, kółko wpadło, więc zawieszenie do wymiany, błotnik i tak naprawdę tyle z jego szkody.
Kolejna tańsza propozycja, jaką może być Mercedes. Dokładnie jest to C-klasa z 2012 roku, wersja 250. Tak prezentuje się ona z tyłu. Taki samochód możemy zakupić już od 1500 dolarów. Tak prezentuje się w środku, skórzana tapicerka. Jak słyszycie, mamy tutaj prąd, więc możliwe, że odpaliłby. Szyberdach i wiele innych. Rzadziej już importowane samochody, bo spokojnie można też w dobrych pieniądzach takie auto dostać na rynku w Polsce.
Kolejnym modelem rodzinnych samochodów, który mogę Wam pokazać, i jest to naprawdę tani samochód, jest to Ford Flex. Ten rocznik to jest 2013 z przebiegiem 143 tysięcy mil. Mamy pod maską silnik 3,5 litra V6 z napędem na przednią oś. I ta szkoda nie jest całkiem duża. W środku mamy jakieś elementy. Zaraz sobie spojrzymy. Z tego, co mogę zauważyć, jest na pewno zderzak. Jest to także wersja na więcej osób. Tak jak widzicie, tu mamy jeden rząd foteli, tam mamy jeszcze drugi. Mamy zderzak, mamy tylne wzmocnienie zderzaka i w sumie nie ma jakoś więcej tych części. Myślałem, że chociaż lampa jeszcze się znajdzie, chyba że gdzieś tam jest ukryta. W środku się to prezentuje 3x3. Do przycia na pewno mamy fotel od strony kierowcy, ale jest to też kwestia tego przy tym przebiegu, że tu jest bardzo ciepło. Jeśli ktoś nie impregnuje takich foteli, one jednak twardną i bardzo szybko pękają oraz się przecierają, bo poza tym nie wygląda to jakoś źle. Duży kwadraciak rodzinny, pełna elektryka foteli, oczywiście tempomat, radio z większym wyświetlaczem. No taki podstawowy samochód, którym możecie wozić dzieciaki do szkoły, ponieważ wygląda na naprawdę bezpieczne auto. Kawał belki z przodu, więc tak się to prezentuje, a my lecimy dalej.
Kolejne znalezisko to Scion FR-S, czyli powiedzmy bardziej znany pojazd pod nazwą Subaru BRZ czy Toyota GT86. Scion FR-S jest to głównie pojazd produkowany na rynek amerykański. Zawsze mnie to ciekawiło, dlaczego ten pojazd występuje pod trzema różnymi brandami, tak jak właśnie Subaru, Toyota czy właśnie ten Scion.
Wyglądają one bardzo, bardzo podobnie wszystkie trzy. Różnice są bardzo znikome, które możecie gdzieś sobie tam wygooglować, sprawdzić. A tutaj uszkodzeniem głównym jest uszkodzony lewy przód. Nie jakoś mocno, ale patrząc po stanie tego auta nie wygląda on zachęcająco.
A za mną stoi bardzo ładna perełka, jaką jest Mercedes S320 z rocznika 94 i pojazd ma uszkodzenie mechaniczne, ale ma oznaczenie Run and Drive. I zaraz sobie to sprawdzimy, czy on faktycznie jest Run and Drive. Delikatne szkody na tym pojeździe to na pewno jest lakier. W tym miejscu troszeczkę jest złuszczona wierzchna warstwa lakieru, kolorystyczna nie jest uszkodzona. Z tej strony prezentuje się to naprawdę bardzo ładnie. Składane lusterka. Przypominajmy, że to jest rocznik 94. Bardzo ładne wstawki chromowane. Niestety brakuje nam w tym miejscu antenki, która się powinna raczej wysuwać z jednej i z drugiej strony. Z lewej strony jest, z prawej strony nie ma, a ta jest tutaj urwana, więc takie rzeczy trzeba by było wymienić. Podgrzewana tylna szyba, widać bardzo ładnie te paseczki, a środek w tym pojeździe naprawdę prezentuje się bardzo ładnie. Zerknijmy sobie jeszcze wcześniej przed maskę i skąd nam jeszcze schodzi lakier z dachu, ponieważ jest to ciepły rejon, więc na pewno to wszystko będzie wpływało właśnie na takie elementy, ale za to z największych plusów stan tego samochodu podwozia jest praktycznie bez grama rdzy. Brakuje nam, tak jak mogliście zauważyć, jeszcze tego plasticzku w tym miejscu. Chodźcie, popatrzymy pod maskę, a następnie sprawdzimy, czy samochód jest run and drive. A pod maską bardzo ładny silnik 3,2 litra. Spójrzmy sobie, czy mamy olej. No i olej mamy i to całkiem świeży na bagnecie, ponieważ prezentuje się naprawdę ładnie. W sumie taki przebieg przy tym samochodzie to jest praktycznie znikomy. Czy widzę tu jakieś wycieki? Przy filtrze oleju troszeczkę, a poza tym w tym miejscu przy kolektorze delikatne zaroszenie. Nie wygląda to jakoś źle. Dobra, słuchajcie, sprawdzamy, czy to jest run and drive przy uszkodzeniu mechanicznym. Zanim przekręcimy kluczyk, którego włożę sobie do środka, sprawdzimy, czy ma prąd. Mamy prąd, mamy charakterystyczny dźwięk starych Mercedesów, radyjko pełno pokrętełek, elektryczne szyby, elektryczne lusterka, elektrycznie regulowane zagłówki. Dobra, czekajcie, przekręcimy drugi raz. Okej, bo nam to będzie trąbić i trąbić, bo mam drzwi otwarte. O, mamy także otwierany dach. I czy otworzy się dalej? Nie, blokuje nam go. Delikatnie nam go blokuje, sprawdźmy jeszcze raz. Tak, blokuje nam daszek, więc to jest także coś do naprawy. W sumie nie dziwię się. No i przekręcamy kluczyk.
Proszę bardzo, samochód bez żadnego problemu odpalił. Ja sobie przymknę drzwi z tej strony. Dajemy D. Uwaga. Mamy ręczny zaciągnięty. Pyk. Podjechaliśmy do przodu. Cyk. Podjechaliśmy do tyłu. Bez żadnych niepotrzebnych hałasów, więc uszkodzenie mechaniczne. Wygląda, że nie jest to skrzynia. Wygląda, że nie jest to silnik. Więc ciekawe, co może być. Czyżby ten dach? Jeśli to jest tylko i wyłącznie ten dach, to jest naprawdę bardzo fajny egzemplarz do zakupu, którego mógłbyś schować do swojego garażu i próbować, aby rosnął na wartości. Zerknijmy jeszcze. O, jeszcze stara książka Mercedesa. Wow, bardzo fajne rzeczy. Jeszcze taka druga mniejsza. Service excellent is our bottom line. Od początku, proszę bardzo. Fajne, bardzo fajne. Chowamy to tutaj, zostawiamy. I ja Was zostawiam z tym samochodem, żebyście się przespali i dali znać, czy chcecie go licytować.
Kolejnym już rzadziej importowanym samochodem jest przeliftowe BMW F30. Akurat tutaj jest wersja w M-pakiecie, więc jeszcze można byłoby się pokusić o import. Zobaczmy, jak wygląda w środku. Duża nawigacja, fajne fotele, te lepsze, rozjeżdżaną lędźwią. M-pakietowa oczywiście kierownica, czarna podsufitka, szyberdach i wiele innych. Myślę, że ten samochód na aukcji można byłoby dostać za około 3000 dolarów z taką właśnie szkodą, jaką jest uszkodzenie prawego przodu. Belka, jak widzicie, jest cała, więc tu kwestia kupna zderzaka, lampy przedniej, paru drobiazgów i można śmigać.
A4 B8 w dwulitrówce w quattro w prześlicznym czerwonym kolorze, czyli dosyć szybko to wygląda. Zerknijmy sobie, jak jest uszkodzony. Najpierw środek. Jesteśmy po drodze. Złożone fotele, coś tam z tyłu mamy, nic. Kurtyna. A, i widzicie te drzwiczka? To tam mamy szkodę. Kurczę, z lewej strony to wyglądało dobrze w S-Line, przynajmniej zewnętrznym, bo w środku nie widzę tych S-Line'ów. Szyba wybita. No nic. Chodźcie, zobaczymy, jak to jest uszkodzone. To są groszowe sprawy generalnie już za takie samochody. Ojejku, ojejku, mocno, mocno. Dziękujemy.
Szukając dalej okazji, znalazłem Sciona FRS-a. Przeglądając ogłoszenia Subaru BRZ i Toyota GT86 dla mojej klientki, wyświetlił mi się ten samochód. <laughs> Akurat do tej aukcji z klientką nie podchodzimy, bo ten egzemplarz jest troszkę za bardzo poprzerabiany. Jak widzicie, mamy tutaj dołożone takie dodatkowe poszerzenia. Felgi też w takim stylu, bym powiedział, Ni to japońskim, ni to szwajcarskim. Taki kurczę trochę wynalazek. Co do uszkodzeń, trzeba byłoby rozebrać ten zderzak i podnieść maskę, żeby zobaczyć, jak te chłodnice zostały mocno dociśnięte do silnika, tak? Czy nie doszło do tego motoru, czy nie został on po prostu uszkodzony. Zobaczymy jeszcze, jak wygląda środek, bo już jak wysyłałem to auto klientce, to widzieliśmy, o właśnie to futerko tutaj. Dodatkowo jakieś anime. Ktoś tutaj pofantazował, jeśli chodzi o ten egzemplarz.
Ford F-150 i to będą roczniki poniżej 90 roku. A zobaczcie, w jakiej ładnej kondycji ma ten lakier. Ciekawi mnie rama. No, nie, no widzicie, jak to wygląda? Zerknijcie sobie tutaj na progi, gdzie są listwy jakieś kręcane. Tu by wpadało błoto, to wszystko by było zjedzone. Pod bakiem. Proszę bardzo, jak nowe. Ej nie, naprawdę, to jest kosmos, jeśli chodzi o stan Nevada i te ciepłe rejony i stare samochody. No brudna tapicerka, bo brudna. No ale ładnie się to prezentuje. Tu niestety też słoneczko, ale zobaczcie na blachę, jak to dobrze wszystko wygląda. Samochód jest uszkodzony po prawym boku. Do odratowania, na upartego ratujemy. Przy takich samochodach, no wiecie o tym, że nie dostaniemy tych części, więc trzeba by było jakieś blachy wymieniać, ale prezentuje się, nie wiem, fajnie, bardzo mi się podoba ten samochód, dajcie znać. Czekajcie, czy mamy tutaj jakąś naklejkę? Mamy naklejkę, 95, kurczę, myślałem, że to jest starsze. Ale tak czy siak fajnie samochód. I dlaczego ten samochód dobrze wygląda? Dlaczego ten samochód w ogóle jeszcze jeździ po amerykańskich drogach? Ano dlatego, że to jest po prostu dobry samochód. Stare, dobre amerykańskie samochody. I tego się widzi naprawdę bardzo dużo na amerykańskich drogach. Nie ma się co dziwić, jak to są fajne, proste samochody, bez żadnych głupich dodatków.
Następne znalezione auto BMW E92, którą też już rzadziej importujemy z USA czy to z Kanady. Wersja xDrive, oznaczenie 335i, czyli ta mocniejsza wersja, końcówka produkcji, bo 2020 rocznik, czyli tak naprawdę już ten ostatni wypust. Egzemplarz nie wygląda źle, ale te kamienie na masce, kurczę, no mogliby to posprzątać, zobaczcie sami. Jeśli chodzi o środek, duża nawigacja, wystrzelna poduszka kierowcy, automatyczna skrzynia biegów.
Tu mamy, powiedziałbym, perełkę. Nissan 350Z wersji Roadster z rocznika 2007 i uwaga, przebiegiem zaledwie 43 tysięcy mil, więc jest naprawdę bardzo mało. Oczywiście napęd na tylną oś, 3,5 litra pod maską i akurat wersja w automacie. Jestem w bardzo ciepłym rejonie, więc ten samochód będzie naprawdę w bardzo fajnym stanie i nie wiem, czy bym nie skompletował go chętnie obok naszej 370.
bo prezentuje się naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie. Uszkodzenie delikatnie mamy zagięty w tym miejscu pas tylny, ale myślę, że jest to do wyciągnięcia. Pewnie będzie zderzak także do naprawy, ale zerknijcie na to, mamy do naprawy wnękę w tym samochodzie. Błotnik może zostać oryginalny, może zostać oryginalna klapa. Drugi błotnik także może zostać oryginalny. No i zerknijmy sobie do środka. No i w środek, kurczę, nawrzucali tutaj tą belkę, nawrzucali ten zderzak, ale powiem wam, prezentuje się to naprawdę bardzo fajnie. Jedyny minus tutaj od ciepła, takie to powycierane, bym powiedział. Patrzymy pod machę. Klasyczny JDM z bardzo ładną V6 pod maską. Powiem wam, prezentuje się to naprawdę niesamowicie. Rodzinny minivan Dodge Grand Caravan. Przebieg w tym samochodzie 88 tysięcy, rocznik 2016, 3,6 litra, napęd na przednią oś. Samochód jest praktycznie nieuszkodzony i myślę, że cena tego samochodu może być śmieszna ze względu na to, że jest to podstawowa wersja, więc nie ma jakichś specjalnych udogodnień, nawet z tego, co chyba zauważyłem, tak jest, nawet nie ma z tyłu kamery, więc taki bardziej bym powiedział tani samochód rodzinny. O, przymknięte. Tu mamy otwarte, tak jak widać nie ma skóry. W średnim stanie jest ten środek, bym powiedział, jest bardzo brudno, to na pewno. Ktoś musiał zostawić otwarte drzwi, piachu tu nasypało. Samochód jest ośmioosobowy, z tyłu trójka, dwójka, dwójka, więc coś takiego się prezentuje, ale myślę, że cena takiego pojazdu to są granice około 30 tysięcy złotych pod dom. W sumie ten przebieg jest dosyć fajny, niezawodny silnik, więc jak ktoś potrzebuje naprawdę taniego samochodu, w sumie czemu nie. No i to są piękne samochody. Subaru Impreza z wydechem Koba, z fajnymi oryginalnymi alufelgami. Ładnie się to prezentuje. 103 tysiące mil przebiegu, czyli jakieś 170 tysięcy kilometrów. No ale pytanie, jak wygląda szkoda. Wy wiecie, że mamy taką na sprzedaż. Nie, chyba jeszcze nie jest gotowa, ale już wkrótce będzie z o wiele mniejszym przebiegiem i w przepięknym stanie. Więc coś takiego będzie piękny JDM, dlatego też się skłoniłem go zakupić. Środek się tutaj prezentuje bardzo średnio. My mamy takie fajne z alkantarką, naprawdę w świetnym stanie. No ale tak chciałem wam go pokazać, więc jak najbardziej można znaleźć coś takiego. Fajnie, jakby to nie było uszkodzone albo delikatnie, no to wtedy można się nad czymś takim zastanawiać. Tego JDM-a niestety żegnamy. Infiniti Q70, 3,7 litra pod maską. Wiecie o tym już, że części praktycznie niedostępne w Polsce, więc szuka się mało uszkodzonych. Ten jeszcze w wersji S, dwie rury z tyłu, mocniejsza wersja, uszkodzona jest prawa strona. Oj, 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 oj. No tego to wam nie polecam. Bardziej temat, że można importować Infiniti Q70.
Czy Q50, więc jak najbardziej czekajcie, pokażę Wam go w środku. Tak się to prezentuje kosmicznie w środku. Też te poduchy poszły, wszystko. No takie typowe Infiniti. Luksusowy Nissan. Jedna z ładniejszych M5, jakie wyszły, czyli E60, rocznik 2006, przebieg 140 tysięcy mil. I teraz pytanie, co się stało temu samochodowi, że wylądował na aukcjach powypadkowych i ma szkodę całkowitą? Przebieg 140 tysięcy mil, 5-litrowy silnik pod maską równa się szkoda mechaniczna. Niestety w samochodzie uszkodzony jest najprawdopodobniej silnik, nie da się go odpalić, więc cała jednostka pewnie jest do wymiany, ale mamy bardzo ciekawy kolor i środek jest pasujący do tego kolorystycznie, zaraz sobie przejdziemy. Nie ma żadnego uszkodzenia. Stan lakieru oceniłbym naprawdę na bardzo dobry, ponieważ jak na ten przebieg, jak na miejsce, w którym jesteśmy, w którym jest praktycznie cały czas gorąco w tej Nevadzie, to wygląda to bardzo fajnie. Ładne cztery rury z tyłu. Ale co ja Wam będę pokazywał tą M5, zerknijmy sobie, jaki ma w środku konfig. A w środku mamy bardzo nietypowo bordowe skóry, deska od dołu bordowa, jasne drewno, ciemna skóra z przeszyciami, alkantara na podsufitce, szyberdach otwierany. Wygląda to ciekawie, oczywiście automat, w którym pozycja jest neutral, więc widać, że ten samochód trzeba było przepychać. No i co Wam więcej o tym powiem? W fajnym stanie samochód. Myślę, że jeśli udałoby się wylicytować go w jakiejś przyjemnej kwocie dla portfela, to dlaczego by nie podejść do tej aukcji? W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Dajcie znać, który samochód się Wam najbardziej podobał, a my idziemy szukać kolejnych ciekawych samochodów następnych w naszych filmach, więc obserwujcie, zostawcie łapkę w górę i zapraszamy do kontaktu, który macie zawsze w opisie.